Siemano wszystkim, z tej strony Łukasz i zapraszam was do kolejnej reakcji. Tym razem nie ma żadnego M V ani nic takiego, co by mnie dzisiaj interesowało. Ale Everglow wrzuciły Special Dance version do La Di Da. I z tego, co tak przez sekundkę, dosłownie sekundkę zobaczyłem, to jest to Suit Dance, czyli w garniturkach, tak? Dlatego no troszkę się tak powiedzmy przygotowałem pod to. A ja kocham po prostu La Di Da. Zresztą jak wszystkie piosenki Everglow. Dobra, nie będziemy przedłużać. Zobaczmy sobie to. O Jezu, jestem ciekaw. Napisów nie ma niestety. Ale mi to nie przeszkadza. Naprawdę, jeżeli ktokolwiek jeszcze mi powie, że garnitury nie są dla kobiet, bo wiadomo, różne rzeczy schodzą potem. Niech sobie obejrzy jakikolwiek Suit Dance. To się już uciszy. Aisha! Aisha i Sihyun. Iu, Iu w tych czarnych włosach, Jezu. Powiem wam, że chyba Iu coraz bardziej mi się podoba w tych ciemnych włosach niż w tych blond. I fajnie, że Mia wróciła do jasnych włosów. Te niebieskie trochę mi nie pasowały. Sihyun. Jedziesz. Nie wiem, nie umiem. Ale kocham tą piosenkę po prostu. Dobra, co tam się stało? Moment. Nie, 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 cofnij jeszcze, jeszcze. Coś się stało, że Mia tą dziwną minę zrobiła. <laughs> Nie wiem, nie wiem, <laughs> ale... O, kocham je. O, o, o. Kolano mnie zabolało.
A, to tylko raz zapomniałem. A mi się to tak podoba, to Everglow, let's go. La di da di da. Boże, jak mnie Sihyeon po prostu. Miło widzieć, że one się naprawdę świetnie bawią przy tym. La di da di da. Dobra, czy mi ja już przez chwilę zapomniała ten? Ej, dobra, albo mam wrażenie, że coś zobaczyła prze- za kamerą, albo na sekundę straciła rytm. Albo zapomniała kroku. Ja pierwsza poszła od razu. Jezu, kocham ten zespół. O, to było piękne. To było piękne. Ojejciu. Dobra, tutaj nie ma co komentować, tak? Jeżeli wam się to podobało, jeżeli kochacie Everglow tak jak ja kocham, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z moimi filmikami i co? Do zobaczyska wkrótce. Hejos!